Siemanko, motoryzacyjne świry. Mam dzisiaj dla Was filmik na temat zepsutej pompy paliwa, a przypuszczam, że zepsutej pompy paliwa w moim Subaru Impreza GT Turbo.
Trzeba było kupić Passata.
Do pomiaru ciśnienia paliwa wykorzystam manometr z zestawu do mierzenia ciśnienia oleju i takim trójnikiem wepnę się w przewód zasilający listwę wtryskową i zmierzymy, czy są tam spadki ciśnienia. Tak to wszystko wygląda. Tutaj mamy filtr paliwa. I to jest przewód, na którym będziemy mierzyć ciśnienie benzynki. Ogólnie fajna sprawa, że tutaj dostęp do tego filtra paliwa jest bajecznie prosty. Ja nie pamiętam, czy go zmieniałem. Kurczę pieczone, może ja go nawet nie zmieniałem. Ale wtopa by była. No ale nic, zaraz zobaczymy, co nam się tutaj dzieje w tym układzie paliwowym. Co nam się tutaj dzieje w tym układziku paliwowym. Trzeba było kupić Passata. Nie psułby się, kurczę pieczone. Dobra, odpalamy. Odpalamy, chwila prawdy. Kurczę, ale gdzie są kluczyki? Gdzie to są kluczyki? A, są w stacyjce. 3! Dlaczego jest takie wysokie? Po dodaniu gazu powinno się podnosić ciśnienie. Tak działa regulator ciśnienia. <coughs> Tymczasem tutaj na wolnych obrotach Spada. Coś jest nie tak. Ono jest za wysokie. Prawdopodobnie jest coś nie tak z regulatorem ciśnienia paliwa. Wersja 218 koni w serii ma mieć właśnie około 3 barów. Czyli podciśnieniowo regulator powinien zmniejszyć ciśnienie do 2,5 bara około, natomiast po przyciśnięciu, po otworzeniu przepustnicy ma ono wzrosnąć do 3,2 bara. Tymczasem, tak jak zauważyliście, ciśnienie cały czas przekraczało 3 bary. Zaraz zobaczę, odpinając podciśnienie od regulatora ciśnienia, czy on w ogóle steruje. Być może regulator ciśnienia się zaciął i wali cały czas na maksymalne ciśnienie. Zobaczymy. Za wysokie. Powinno być poniżej 3 barów na wolnych obrotach. Regulator w ogóle nie reaguje na podciśnienie. Wychodzi na to, że regulator ciśnienia paliwa się po prostu wysrał. Innymi słowy, zepsuł. Na wolnych obrotach mamy za wysokie ciśnienie. Spróbuję jeszcze wysterować regulator pod ciśnieniem z pompki. Może to coś zmieni. Nie. Nic z tego. Mam pół bara podciśnienia, regulator stoi dęba. Uwalony regulator ciśnienia.
Sprawdzę jeszcze jedną prozaiczną rzecz, bo przewód do regulatora, czy on przypadkiem nie jest jakiś zatkany? Czy może coś jeszcze się z nim innego dzieje? Po prostu wypnę ten przewód i zobaczę, co tutaj z nim się dzieje. Czy on jest drożny? Drożny, jak najbardziej drożny. Czyli teraz już na 100% wiadomo, że mamy uwalony regulator ciśnienia paliwa. Przy demontażu regulatora ciśnienia paliwa akurat przy tym silniku trzeba zachować szczególną ostrożność i dać dla silnika trochę ostygnąć, bo wyjmując regulator będziemy mieli troszeczkę ciśnienia tutaj w układzie paliwowym i to ciśnienie, kiedy poleci na rozgrzany kolektor wydechowy, może nam się zapalić, także zawsze czekamy, aż silnik trochę ostygnie i wtedy wykręcamy. Udało mi się wykręcić, trzyma się takimi dwiema śrubkami, bardzo mocno dokręconymi. Też trzeba to wszystko starannie robić, żeby tu nam nic nie ciekło, bo tu w razie jakiegoś wycieku wszystko nam idzie na kolektor wydechowy, także jest trochę niebezpiecznie wtedy. Ale raczej staramy się to zrobić tak, żeby było dobrze, a nie żeby nam coś tutaj ciekło. Zostało mi już tylko zdjęcie przewodu, który jest bardzo już zaschnięty, przyklejony praktycznie do króćca. Dostęp nie jest zbyt dobry, ze względu na to, że akurat mamy tutaj turbosprężarkę. Pokażę Wam, gdzie siedzi ten regulator. Siedzi sobie tutaj. Już go odkręciłem, tylko że trzyma się tam na przewodzie gumowym i za bardzo nie mam dostępu. Nie mam dostępu, aby go zdjąć, ten przewód, także będę musiał jakimś czymś ostrym, delikatnie spróbować podważyć ten przewodzik i go zdjąć. Tak, moi drodzy, wygląda nasza przyczyna naszej awarii. Trzeba będzie poszukać nowego, kurczę pieczone.
Więc moi drodzy, problemik został rozwiązany. Akurat walał mi się regulator ciśnienia paliwa, został mi chyba z BMW. Regulowany, całkiem dobrej firmy, ze wskaźnikiem, także wywaliłem oryginalny, uszkodzony regulator, który dawał cały czas maksymalne ciśnienie i zamontowałem nasz regulowany. Ustawiłem go tak jak trzeba, czyli od 2,7 do 3,2 bara. Wszystko śmiga, także teraz nie pozostało nic innego niż tylko pojeździć sobie świniakiem. Więc wychodzi na to, że ten pieprzony regulator już dłuższy czas mi tutaj kurde siał zamęt w samochodzie, bo przejechałem się i jest po prostu tak kolosalna różnica w przyspieszeniu od dołu. Po prostu masakra, zupełnie inaczej ten samochód się zbiera. Podejrzewam, że wszystkie długoterminowe jakieś nastawy czy adaptacje się poprzestawiały. Także muszę teraz pojeździć na tym ustawieniu prawidłowym, żeby się wszystko unormowało, wolne obroty i też pod obciążeniem. Ale pierwsze wrażenie jest takie, że zupełnie inne auto. Kto by się spodziewał, już musiałem dłuższy czas jeździć z tym pierdzielonym, pieprzniętym regulatorem. No ale nic, jakoś się udało to zdiagnozować. Jeszcze trochę falują obroty, nie tak mocno jak wcześniej, ale myślę, że już będzie dobrze.